Już 11 października zapraszamy Was na wyjątkową imprezę Harkila Day, który będzie połączony dla Was specjalnie z Sauer Day.
Tego dnia będziecie mogli przetestować u nas Sauera 505 oraz Blazera R8 Professional 2.0 w nowej kolbie. Płacicie tylko za amunicję w cenie sklepowej.
Poznacie nową kolekcję Harkila Easyland. Dla pierwszych 20 osób, które zrobią zakupy, wór gadżetów gratis oraz udział w losowaniu cennych nagród rzeczowych. W puli m.in. Pastorał Zealand, kurtka Sandhem oraz Polar Benjamin.
Przygotowaliśmy dla Was mega promocję na wabiki Clausena oraz praktyczne porady, jak skutecznie z nich skorzystać. Dodatkowo, jeśli potrzebujesz wytrzymałych butów, taktyczne buty Lowa w mega promocji, także nie przegap tego.
To nie wszystko. Dla osób szukających taniej, budżetowej broni, dodatkowe promki na broń marki ATA. Przyjedź i przekonaj się, że może być jeszcze taniej.
A może potrzebny Ci praktyczny niezbędnik amerykańskiej firmy Leatherman? Skorzystaj z promocji. 11 października przy zakupie produktów tej marki otrzymasz ostrzałkę lub kubek gratis.
Tego dnia zabierz ze sobą swoją usmoloną broń, kup najtańszy produkt marki Reflex, a chłopaki doprowadzą ją do czystości. Za darmożkę.
Nie może Was zabraknąć 11 października. Widzimy się od 10 do 17, ulica Wolborska 1, Piotrków, Puchacz.